W sobotę dwudziestego szóstego listopada w Galerii Wisła odbyło się spotkanie z panem Andrzejem Nowakowskim pod hasłem Podwieczorek z prezydentem. Nie był to sukces organizacyjny pracowników ratusza. Poza pracownikami urzędu i jednostek mu podległych oraz przedstawicielami mediów niewielu było tak zwanych zwykłych mieszkańców. A jak już się pojawili, okazywało się, że...
Czy mieszka pani w Płocku?
Nie, nie.
Nie. A w jakim mieście pani mieszka?
W Iłowie, ale śpieszę się.
Jesteśmy z Kutna.
Czy pani e, mieszka w Płocku?
Nie.
Nie. A w jakim mieście?
W Żurominie.
A wystarczyło wcześniej przejrzeć tablice rejestracyjne samochodów parkujących w galerii w weekendy, aby się zorientować, że tak właśnie będzie. A szkoda, bo merytorycznie spotkanie było dobre i warto organizować następne, tylko może nie w tym miejscu, może nie w identycznej konwencji, bez aktora w roli prowadzącego, bo chyba ta rola nie do końca mu odpowiadała. Także forma pytanie-odpowiedź bardziej pasuje do spotkania przedwyborczego niż do podwieczorku, który w zamyśle miał być rozmową z prezydentem. Niewątpliwie sam prezydent dobrze się czuje w takiej jak sobotnia atmosferze i po drobnych poprawkach organizacyjnych jest szansa, że na kolejne spotkania, jeśli będą, przyjdzie więcej płocczan.
To spotkanie nazwaliśmy Podwieczorek z prezydentem. Będziemy próbowali rozmawiać między sobą, ale w szczególności z państwem, ponieważ mamy okazję porozmawiać o tym, co można zrobić w Płocku, aby żyło się lepiej, abyśmy byli bardziej szczęśliwi. Panie prezydencie, ja już e, przeprowadziłem kilka rozmów w trakcie, kiedy mm, zbliżała się godzina siedemnasta i między innymi młodzież i dorośli poruszyli następujące tematy. Legalizacja. Chodzi oczywiście o marihuanę. Co pan o tym sądzi? Oczywiście parki rozrywki dla dzieci. Następnie zjeżdżalnie. Bardzo często wśród dzieci pojawiały się zjeżdżalnie, również wodne, i pojawiła się też zjeżdżalnia dla sanek w zimę, żeby na sankach zjeżdżać. Parking obok teatru, ale też i w ogóle parkingi. Czystość. Dwukrotnie z paniami rozmawiałem o czystości w Płocku. Panie podały to jako problem. I tu przed chwilą praca dla młodych ludzi, żeby nie wyjeżdżali z Płocka. To zalałem tak jak gdyby tematami, ale możemy zacząć od dowolnego.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że, że wstanę. Bardzo cieszę się, że możemy tu wspólnie razem się spotkać. Ja mam świadomość, że ta dzisiejsza pora zakupów w galerii Przyciągnęła do Wisły tak płocczan, jak i mieszkańców całego regionu, ale bardzo cieszę się, bo Płock to przede wszystkim także stolica całego regionu, regionu północnego Mazowsza, dlatego warto rozmawiać o Płocku w perspektywie całego regionu. Z tego, co powiedział Mariusz, rzeczywiście aspekt problemów poruszanych przez młodych płocczan jest bardzo szeroki. Począwszy od tej, na którą całe szczęście prezydent miasta nie ma żadnego wpływu, czyli legalizacja takich czy innych narkotyków, a skończywszy na bardzo poważnej i chyba dla mnie najważniejszej kwestii, czyli pracy dla młodych ludzi. Tak naprawdę po roku, prawie roku sprawowania urzędu prezydenta, wydaje mi się, że pewne rzeczy udało się już zrobić, pewne rzeczy zdiagnozować, ale rzeczywiście ta kwestia pracy dla młodych ludzi to dla mnie priorytet, priorytet, który różnymi sposobami będę starał się, ażeby w Płocku przestał być problemem, a stał się szansą, którą należy wykorzystać.
Czy pan ma jakieś pomysły, co można by zmienić w Płocku? Czy jakieś pytanie do naszych rozmówców?
W sumie mam sztandarowe pytanie odnośnie obwodnicy Płocka.
Obwodnica Płocka.
Chciałem się spytać, bo ostatnio czytałem komunikat, że planuje pan rozpocząć budowę, ale no wiadomo, nie, nie zależy to tylko od pana, nie?
Znaczy dobrze, że są zdjęcia dzieci, które budują miasto naszych marzeń, ale rzeczywiście szkoda, że nie ma mapy Płocka. Bo ta mapa Płocka by się tutaj przydała, by móc powiedzieć o tym, co w tej chwili jest w realizacji, albo o tym, czego niestety z różnych powodów realizować nie możemy. Takim od ośmiu lat tak naprawdę ogromnym wyzwaniem była tak zwana obwodnica północna miasta Płocka. Płock jako jedno z niewielu miast był w stanie właściwie własnymi siłami, z niewielką pomocą państwa, zbudować most przez Wisłę i drogi dojazdowe do mostu. Powstawały w różnym czasie. Jeszcze kończymy ostatni odcinek. Po bojach mamy nadzieję, że uda się tutaj pozyskać no, te pieniądze, które jeszcze są do pozyskania unijne, około czterdziestu, trzydziestu, czterdziestu milionów złotych. O to jeszcze walczymy. Natomiast tak naprawdę most i drogi dojazdowe dzisiaj nie spełniają swojej głównej roli, a mianowicie nie są obwodnicą. Ruch ciężki, czy w ogóle ruch pojazdów do Orlenu, z Orlenu cały czas odbywa się przez centrum miasta. Sensem tak naprawdę istnienia mostu i dróg dojazdowych jest jeszcze przedłużenie tej drogi od ronda Dzwon albo ronda Wojska Polskiego, lepiej ta nazwa jest piękniejsza już, mam nadzieję, że teraz już bardziej właściwa, w stronę drogi numer sześćdziesiąt. Ale tę obwodnicę moglibyśmy realizować tylko i wyłącznie przy wsparciu Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, czyli za pieniądze państwowe. Tych pieniędzy w kasie państwa z różnych powodów nie ma. Ja już nie chcę rozliczać kto, kiedy nie złożył jakiego wniosku i dlaczego nie został wpisany. Trudno, nie ma. Dzisiaj ja muszę jako prezydent wziąć odpowiedzialność za to, co mogę zrobić. A mogę w granicach miasta zbudować drogę, która połączy to rondo na Podolszycach, przy którym jesteśmy, z tak naprawdę Orlenem, z ulicą Długą. Mam nadzieję, że na przełomie roku ten projekt już będziemy mieli jako miasto, bo przetarg już się kończy i właściwie teraz pozostaje tylko wykonawcy oddać ten projekt, no i musi być on zapłacony. I jeśli będziemy mieli ten projekt, tylko że on jest jedynie od ulicy Długiej do ulicy Bielskiej, to później od Bielskiej do Ronda Boryszewo i od Ronda Boryszewo do Ronda yy, na Podolszycach będziemy projektować i realizować. Jest to w stanie, jesteśmy w stanie to zrobić w ciągu trzech, czterech lat. Ten pierwszy etap po zaprojektowaniu w przyszłym roku, mam nadzieję, rozpocznie się budowa, natomiast kolejne będziemy sukcesywnie projektować. Już jeśli uda się w ciągu dwóch lat zrealizować ten element od Bielskiej do Długiej, to i tak przy zbudowaniu ulicy Granicznej, która przecież była ulicą właściwie gruntową, teraz po, za dwa lata będzie już normalną ulicą, którą będzie można przejeżdżać. Ulicy także Otolińskiej i ulicy Targowej będzie można taką wewnętrzną obwodnicą miasta przejechać od Podolszyc do centrum, nie wjeżdżając do samego centrum. To jest jak gdyby rozwiązanie pewnych problemów komunikacyjnych miasta. Docelowo najważniejsze jest to, żeby nam się udało połączyć Podolszyce z Orlenem, tak żeby ciężki transport nie wjeżdżał do Płocka. Ja przez wiele, wiele lat mieszkałem przy ulicy Otolińskiej i wiem, jak drżą okna, kiedy tamtędy jeżdżą tiry. Podobnie jest zresztą na wielu, na ulicy Chopina na przykład, gdzie niestety ten ciężki transport cały czas się przesuwa.
Ja chciałem zapytać o rzekę tutaj w obrębie Płocka. Kilkanaście lat temu był to akwen żeglowny na całej swojej szerokości. Obecnie poziom wypłycenia jest taki, że no nawet niedużą żaglówką jest problem pływać po Wiśle. I też to stwarza bardzo realne zagrożenie, uważam, powodzi. O ile latem to zagrożenie nie jest takie duże, bo wszędzie wyżej Wisła jest węższa i tam tyle wody nie przejdzie, żeby Płock zalało. Zimą już mieliśmy dwa lata temu taką poważną sytuację, gdzie zator lodowy spowodował spiętrzenie, które tak naprawdę w pewnym momencie już było nieprzewidywalne. Czy w tym temacie coś się będzie działo?
Tak naprawdę problem Wisły to problem Płocka i mieszkańców Płocka. Natomiast decyzyjność w kontekście pogłębienia Wisły leży po stronie Rejonowego Zarządu Gospodarki Wodnej, R Z G W. To właśnie R Z G W decyduje, skąd i daje pieniądze na pogłębienie Wisły. Ostatnio udało się, i media o tym także szeroko informowały, wybrać kilkaset metrów sześciennych piasku z wyspy, która utworzyła nam się na środku Wisły tak naprawdę. Ta wyspa została usunięta. W jakiś sposób poprawiliśmy bezpieczeństwo powodziowe, aczkolwiek na pewno nie jest ono pełne.
Brakuje nam, panie prezydencie, hal sportowych. Może nie takich wielkich jak e, Orlen Arena, ale brakuje nam podłoża, wymiany podłoża parkietu w, w hali sportowej w Borowiczkach i takich malutkich ze dwóch, dwóch hal sportowych dla dzieci, dla młodzieży przy szkołach. Małych, nie, one na pewno nie kosztowałyby setki, dziesiątki milionów złotych, ale to by ułatwiło nam treningi, ta młodzież miałaby gdzie trenować. Płock piłką ręczną stoi, stąd to moje pytanie.
Dla mnie priorytetem może nie jest piłka ręczna, piłka nożna. Tu redaktor twierdzi, że dla niego priorytetem to jest motoryzacja i, i motocykle i bardzo dobrze,
Jak najbardziej, tak.
jak najbardziej, natomiast nie. Dla mnie priorytetem jest rzeczywiście sport dzieci i młodzieży. Ja chciałbym, żeby dzieci i młodzież miały w Płocku możliwość bezpiecznego, spokojnego spędzania czasu pod okiem opiekunów. I tutaj zarówno orliki temu będą służyły, jak i mam nadzieję w pewnej perspektywie także i te hale, o których pan wspomniał. Bo dzisiaj czy jest potrzeba budowania nowej hali? Być może wymiany nawierzchni, prawda, jeśli chodzi o Borowiczki, także w no, jednej czy drugiej szkole podstawowej, bo, bo o tym też wiem, że tam też problemy są, jeśli chodzi o samą nawierzchnię i tutaj sądzę, że wymienimy to. Natomiast dzisiaj, jak pan doskonale wie, pewnym priorytetem dla mnie jest budowa orlików. I to jest bardzo konsekwentne i przemyślane działanie, bo wzorem wielu, wielu gmin, miast, miasteczek w Polsce jestem przekonany, że młodzież, która dzisiaj tak naprawdę nie ma gdzie spędzać wolnego czasu w tym sezonie letnio, wiosenno-letnio-jesiennym, będzie mogła ten czas spędzać właśnie na orlikach.
Ja rzeczywiście jestem wielkim zwolennikiem sportów motorowych, ale nie jestem przeciwnikiem piłki ręcznej. Uważam, że to Płock powinien być tą stolicą szczypiorniaka, nie Kielce. Natomiast warto by wykorzystać obecność Orlenu, w którego strategii marketingowej widać, że inwestuje w sporty motorowe, będzie finansował sporty motorowe i w ten sposób reklamował swoje produkty. Mając w Płocku zakład produkcyjny, moglibyśmy także to skojarzenie Płock z Orlenem wykorzystać i zrobić także z Płocka nie tylko stolicę szczypiorniaka, ale stolicę sportów motorowych. W przyszłości oczywiście, nie z dnia na dzień.
Kontynuując ten wątek, o którym powiedział pan redaktor, rzeczywiście ta perspektywa utworzenia czy stworzenia z Płocka stolicy sportów motorowych jest z jednej strony kusząca, ale z drugiej strony także bardzo realna, tym bardziej, że mamy zainteresowanie w tym kierunku nie tylko Władz miasta, ale także i przedsiębiorców, którzy widzą w tym szansę. Dzisiaj tak naprawdę jesteśmy na etapie w pewien sposób rozmów z Orlenem, by przekonać Orlen, że choć jest firmą na pewno już europejską, firmą jedną z największych firm europejskich, firmą o zasięgu globalnym wręcz, to warto, żeby pamiętał, że rzeczywiście serce Orlenu bije w Płocku i warto, by ten Płock identyfikowany był z Orlenem nie tylko poprzez kominy fabryczne, ale także w inny sposób.
Mamy, mamy w Płocku jakieś tam place zabaw, ale bardzo często to są rozpadające się place zabaw, nieatrakcyjne, wręcz niebezpieczne. Czy jest szansa, że mój dwuletni synek za, za dwa lata będzie miał więcej tych placów zabaw?
Jestem przekonany, że tak. Już w tym roku powstało dziesięć nowych placów zabaw na płockich osiedlach, natomiast właściwie co roku będzie co najmniej tyle, jeśli nie jeszcze więcej. Łącznie z tym, że nawet taki drobny plac zabaw, mały plac zabaw, ale udało nam się postawić przy ulicy Otolińskiej dwadzieścia trzy, przy takim dużym niebieskim bloku zwanym Pałacem Cudów. Takich placów zabaw jest więcej, będziemy także je realizować, mam nadzieję, z naszymi partnerami. Najbliższy, no taki duży plac zabaw chcemy, żeby był taki, także może nie wzorcowy, bo jeden mamy na Podolszycach, natomiast teraz chcemy, żeby w przyszłym roku był zrealizowany w końcu także przy ulicy Kilińskiego, w Ogródku Jordanowskim, bo rzeczywiście ten, który jest, wymaga właściwie no, wymiany, takiej gruntownej wymiany. Jestem przekonany, że w przyszłym roku to zrobimy. W tym roku tam będzie Orlik, a od przyszłego roku także plac zabaw i, i takie miejsce, gdzie będzie można spędzić bezpiecznie czas z małymi dziećmi. Ale tak jak mówię, takich placów chcemy, żeby powstawało dużo, dużo więcej. W tym roku było około dziesięć dwanaście, w kolejnych latach będą na pewno następne, kolejne. Oprócz tego, bo tutaj wspomniał, wspomniałeś, Mariusz, o tym, co możemy zrobić dla najmłodszych. W tej chwili trwa realizacja pierwszego przedszkola, które rozpoczęło się jeszcze w tym roku. Będzie oddane w kwietniu, maju, gotowe już, natomiast waka-, przez wakacje będziemy mogli je wyposażyć tak, żeby we wrześniu pojawiło się nowe przedszkole, zupełnie nowe przedszkole w Płocku na osiedlu Podolszyce. W tym roku sądzę, że rozpoczniemy w przyszłym roku, w dwa tysiące dwunastym, budowę żłobka, a także tak naprawdę już wymianę przedszkoli, które są stare, budowane w latach siedemdziesiątych w systemie ciechanowskim i które właściwie trzeba wymienić, bo, no bo one są z różnych powodów już nie, Funkcjonalne. Moja córka na przykład chodzi do takiego przedszkola już ostatni rok, także ona już nie będzie cieszyła się tym nowym przedszkolem, ale w tym przedszkolu tu na Podolszycach, niedaleko, jest na przykład tak gorąco w te zimne dni, że są okna pootwierane w szatni. Ale nie można tak ustawić ogrzewania, żeby było tam po prostu optymalna temperatura, tylko jak sezon grzewczy zaczyna się, to te grzejniki są po prostu, no, mo- można się oparzyć. Ja się bardzo z tego cieszę, że płocczanie są zainteresowani, że chcą o Płocku rozmawiać, że są rzeczy, obok których nie chcą przechodzić obojętnie, a nie zawsze jest to widoczne. Oczywiście mówiliśmy, rozmawialiśmy o orlikach i też tych spotkań na temat orlików było, nie powiem, kilka, kilkanaście, koło dziesięciu. I zainteresowanie było bardzo różne. I na przykład po drugiej stronie Wisły na Radziwiu było prawie trzysta osób. Na Winiarach, gdzie także nie ma orlika, mamy za to rondo, mamy także plac zabaw tam niedaleko tego ronda, niedaleko ulicy, ale to było takie dobre miejsce, gdzie rzeczywiście ten plac zabaw mógł powstać, tylko trzeba jeszcze bardziej oddzielić go od ulicy, tak żeby ta ulica nie stanowiła pewnego rodzaju nawet takiego mentalnego zagrożenia dla dzieci, które tam się bawią. I tam także zainteresowanie i zapotrzebowanie jest bardzo duże, chociaż wydawałoby się, że nieduże osiedle, jednak dosyć szybko rozwijające się, mam nadzieję, także w tamtą stronę Płock będzie się rozwijał. Więc takich spotkań będzie więcej. Tutaj bardzo często gazeta namawia płocczan, ażeby zabierali głos w takiej trudnej sprawie, niełatwej sprawie, dzisiaj tutaj jeszcze nie pojawiła się, ale ona jest istotna, miejsc parkingowych w Płocku. I teraz pytanie, co zrobić, żeby ich było więcej? Czy sensem jest, ażeby budować w centrum miasta za no, kilkadziesiąt milionów złotych, trzydzieści na przykład, jeden parking wielopoziomowy, który wiadomo, że jeśli go zbudujemy, to po pierwsze i on będzie płatny i w całym centrum trzeba będzie stworzyć płatne strefy parkowania. Trzeba będzie. Więc teraz wydamy trzydzieści milionów, tak na dobrą sprawę, na jeden.
Pan jedno słowo i tylko przypomniał wszystkim gościom, że pan prezydent w czasie wyborów zadeklarował, że nie będzie w tej kadencji w Płocku płatnych stref parkowania i podkreślić, że zaczyna konsultacje z płoczanami na ten temat.
Tak, ale zacząłem konsultacje, ponieważ jest pewna potrzeba i to jest istotne. To nie jest tak, że, że ja zadeklarowałem, dlatego nie wprowadzam ich i nie chcę ich wprowadzić, ale oprócz zwolenników, znaczy oprócz przeciwników płatnych stref parkowania są i zwolennicy. Natomiast są także przeciwnicy, których ja głos muszę wziąć pod uwagę. To są na przykład kupcy, którzy w centrum boją się, że jeśli tam jeszcze wprowadzimy płatne strefy parkowania, to w tym momencie tak naprawdę stracą oni miejsca pracy.
Mam takie wrażenie, że w Płocku obecnie następuje taki dosyć mocny regres, jeśli chodzi o uczelnie, o uczelnie wyższe.
E, Tutaj nie ma rozwoju, nie ma stagnacji, czy tam powiedzmy utrzymania sytuacji, tylko wydaje mi się, że jest coraz gorzej. E, Pytanie, czy są jakieś działania i czy w ogóle są jakieś możliwości w tym zakresie, żeby próbować e, tworzyć jakieś, tak, uczelnie wyższe, możliwości studiowania, co później się przekłada na to, że ci ludzie wiążą się bardziej z miastem i mogą w nim zostać, a nie są wyciągani przez te właśnie większe ośrodki.
Uczelnie wyższe są autonomiczne. Czyli miasto może wspierać działania uczelni, wspiera w miarę możliwości poprzez różnego rodzaju formułę grantów, nagród, ewentualnie pieniędzy, które idą na przykład na biblioteki, na remonty, więc może i to robi. To, że Płock jest blisko Warszawy, Torunia, Poznania, yy, Łodzi, to także jest szansa. Ważne jest, żeby ci młodzi ludzie później chcieli do Płocka wrócić. To, że oni wyjadą z Płocka, poszukają swojej szansy, zobaczą, jak wygląda życie w innym mieście, to nie znaczy, że yy, tam zostaną. Część zostanie na pewno, natomiast jestem przekonany, że część wróci, ale warunek jest ten, musi mieć tutaj szansę na pracę, szansę na własne mieszkanie, szansę na żłobek i przedszkole dla swojego dziecka i to jest główny sens, moim zdaniem, moich działań. Czyli nie tyle wyższe uczelnie, bo to jest tak naprawdę my tutaj jesteśmy, bardzo trudno byłoby nam, miastu, prezydentowi stworzyć wyższą uczelnię, która będzie konkurowała z Uniwersytetem Warszawskim, Toruńskim, Poznańskim czy Łódzkim. Nierealne właściwie w perspektywie roku, dwóch, dziesięciu, może stu lat i to jeszcze na zasadzie takiej, powtarzam jeszcze raz, szanując autonomię wyższych uczelni. Możemy tylko wspierać. Natomiast czymś innym będzie stworzenie w Płocku warunków do tego, żeby ci młodzi ludzie chcieli tu wrócić, tu zamieszkać, tutaj wychowywać swoje dzieci, tutaj dalej żyć.
Żeby ci ludzie chcieli tutaj zostać, mieszkać albo tu przyjechać, muszą mieć gdzie pracować, muszą mieć możliwości zagwarantowania tego swojego podstawowego, podstawow- tych swoich podstawowych potrzeb, które daje im zarabianie pieniędzy. Uczelnie faktycznie funkcjonują na zasadzie wolności badań naukowych i wolności nauczania, ale te nauczanie musi odpowiadać potrzebom rynku pracy. Ono w zdecydowanej części od potrzeb rynku pracy bardzo mocno odstaje. To dotyczy i szkolnictwa wyższego, na które tutaj zbyt dużego wpływu miasto nie ma, ale to dotyczy również szkolnictwa zawodowego na poziomie średnim i poniżej poziomu średniego, gdzie już możliwość funkcjonowania, jakiego wpływu, wpływu miasta jest. Natomiast to są, to jest wszystko podejście takie, które w biznesie, wśród przedsiębiorców jest jasne i zrozumiałe. Realizujemy pewne rzeczy po to, żeby osiągnąć efekt. Efektem funkcjonowania szkół, szkół wyższych, uczelni powinno być znalezienie pracy przez ich absolwentów.
Ja chciałem zapytać pana prezydenta o lotnisko, że widzi pan potrzebę doinwestowania tego lotniska i wykorzystania go chociażby dla prywatnych powietrznych taksówek czy prywatnych samolotów, to ja już gdzieś słyszałem, ale jakie pan widzi możliwości i jeśli tak, to kiedy ewentualnie takie lotnisko mogłoby powstać, albo inaczej mówiąc, to istniejące mogłoby zostać doinwestowane?
Doskonale, bo tutaj nie mówmy o, o budowie lotniska, tylko bardziej o remoncie tego lotniska. Czyli tutaj jest perspektywa y, i szansa, która otwiera się przed już istniejącym lotniskiem. Lotniskiem, które jednak z racji no, wielu czynników niestety nie wykorzystuje swojej szansy. Płock dzisiaj niestety no, nie leży na szlaku żadnej autostrady i raczej nie będzie leżał. Trudno będzie, jeszcze będziemy musieli czekać, sądzę, osiem dziesięć lat na połączenie komunikacyjne kolejowe z Warszawą. To, co możemy zrobić sami najszybciej, to jest właśnie remont tego lotniska taka, żeby było oknem na świat dla Płocka, na, nie tylko na Polskę, ale także na całą Europę. Bo właśnie w Europie miasta wielkości Płocka takie lotniska, nieduże lotniska biznesowe już posiadają i w tym momencie dla Płocka będzie to wykorzystanie pewnej szansy. To lotnisko nie musi być bardzo drogie, nie musi być olbrzymie, natomiast jeśli chcemy tutaj przyciągać biznesmenów, jeśli chcemy inwestorów przyciągać, to warto, ażeby to lotnisko w Płocku powstało i sądzę, że jest to kwestia dwóch, trzech lat i wówczas będziemy rzeczywiście mogli przy współpracy z Aeroklubem takim lotniskiem tu w Płocku cieszyć się.
A ja mam cały czas wrażenie, że popełniamy pewien błąd, mówiąc lotnisko i widząc jedynie pas startowy. Możemy mieć w Płocku tak naprawdę duży obiekt, który będzie służył wielu celom, wielu imprezom, takim jak na przykład Płocki piknik lotniczy, giełda samochodowa, tor wyścigowy. To nie musi być tylko lotnisko dla biznesu.
To tylko wtedy ma sens, bo o tym także rozmawiałem z przedstawicielami środowisk yy, motoryzacyjnych, które także taki sens istnienia pasa lotniczego w Płocku dostrzegają i na pewno w ten sposób będzie to lotnisko było wykorzystywane. Również kwestia giełdy jest tam jak najbardziej, umiejscowienia giełdy jest jak najbardziej realna i potrzebna, jeśli nawet nie na samym pasie, bo to może byłoby kłopotliwe, ale jako otoczenie tego lotniska na pewno.
Przez ostatni tydzień dzieci z klocków Lego budowały miasto marzeń. Zobaczmy teraz, jak to wyglądało, jak bawili się klockami i jak wypowiadali się na temat ich, w ich wyobrażeniu miasta marzeń.
Wybudowałbym miasto marzeń, żeby było wielkie ze różnymi samolotami. Chciałbym mieć piramidy, żeby się wspinać, bo lubię być bardzo wysoko. Łąkę kwiatów. Garaż i auto. Zamek. Księżniczkę i windę, po której zjeżdża. Chciałbym, żeby w moim mieście marzeń było bardzo dużo wypasionych samochodów. Słodycze, zabawki i pluszaki. Dużo bloków i dużo drzew. Plac zabaw, piaskownice, miasto koników. Miasto policyjne. Chciała mieć plac zabaw i dużo huśtawek. Bym chciała mieć morze tu w Płocku. Samolot, żebym leciał do Warszawy. I chciałbym bujaczkę w kształcie samolotu. Chciałbym zbudować basen, samolot, rakietę i dom. Górki większe, żeby można było zjeżdżać na sankach, na nartach. Tak to musimy tak daleko jechać.
Szanowni Państwo, ja dziękuję rzeczywiście tym wszystkim, którzy przygotowali dzisiejszy podwieczorek z prezydentem. Chciałbym bardzo serdecznie zaprosić tych, którzy wytrwali do końca tego podwieczorku na podwieczorek, który jest za nami. Także bardzo, bardzo dziękuję. Tam jest przygotowana kawa, herbata. Zapraszam jeszcze na mniej oficjalne rozmowy o Płocku. I jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję.